No nie. Tamten gad mi uciekł. Oby mi żaden nowy nie przyjechał z naprzeciwka. To chyba tutaj. Tak, to jego dom. To jest zły sąsiad. Będę musiał chyba tam wejść. To chyba tutaj. Straszne.
Bardzo straszne.
Co to było? Muszę iść sprawdzić. Muszę się gdzieś skryć, tylko gdzie? Tutaj nie, no bo od razu mnie zauważy, przecież tam są, jest przejście. Tutaj też nie. Za kwiatkiem. To jest to samo. To jest najlepsze miejsce. Dobra, teraz mnie nie zauważy. Kurde, co tam szeleści? Czemu drzwi są zamknięte? I lekko otwarte. To sprawdzić. Czemu są uchylone drzwi? Oby mnie nie zauważył. Oby mnie nie zauważył. Hmm, bardzo podejrzane. Myślę, że chyba powinienem zamknąć drzwi i nie interesować się tym. Dobra, zamknę drzwi i muszę iść sobie coś... Chyba pójdę spać. Uff, jak mi się poszczęściło. Och, nawet dobrze, że się tu schowałam. Teraz muszę iść w ogóle zobaczyć ten dom, bo jest bardzo ładny. Jaka ładna kuchnia. W lodówce może coś? Ale potem zobaczę, bo chyba on coś tam robi. O kurde, on idzie! Tak, gdzie schować klucz? Może tam do lodówki. Stop! Czemu kwiatek się poruszył? Myślę, to ja zahaczyłem, jak ja biegłem sprawdzić, czemu są drzwi otwarte. Dobra, chowię klucz. Myślę, tak, będzie okej. Dobra, teraz idę spać. Kurde, dywan się zahaczył. A!
Klucz w lodówce.
Klucz w lodówce! Logiczne! Idę po niego. Dobra, klucz w lodówce. Mniejsze kroki dawać, bo tu taki tego tak głośno tu robię. Dobra. Git. Jestem przed lodówką. Teraz mam tylko otworzyć. <gasps> Czemu on tu leży? Muszę być cicho. Legna się to tak. O! Czemu ja na podłodze leżę? Zaspałem. Dobra, idę dalej do góry spać lepiej. Dobra, idę spać, się fajnie legna.
Fajnie. A jaki tam widok za oknem. Taki piękny.
Dobra, idę spać.
Uff, przeniosło. Chyba w końcu mogę otworzyć tą lodówkę. Jest! Dobra, zamykam lodówkę. O kurde nie!
O kurde, nie!
He? Ktoś jest w domu! Muszę przyjść. O, o kurde! Biegnę szybko, biegnę szybko.
Jest!
Drzwi! One są zamknięte! Ja nie wyjdę teraz. Idę sprawdzić te drzwi. Te też zamknięte.
Te.
Cholera to sprawdzić. Kto tam mi biega po domu? A! Chwilę sobie poleżę.
Jakie
Jakie leżenie? Hop mi jakiś chodzi w domu. Mam plan.
Mam.
Wejdę na to. Na tą kuchnię.
Dobra.
Jest. Kto tam mi łazi po domu? Co tam się dzieje? Hmm. Co to taki bajzel? Co tu się stanęło? I czemu ktoś próbował otworzyć drzwi? Ktoś tu jest! Nikogo nie ma. Same liście za domem. Muszę stąd jakoś wyjść. O, przez te okienko.
Dobra, wychodzę, wychodzę.
O, dobra. A, było głośne! He? O nie, ja go dorwia w łazience je.
Jest.
Tylko dorwia. A mam cię! A! Ty mi stoi, nie uciekniesz mi stąd. On mi biegnie do sypialni. A! Przewróciłem się. Gdzie mam się schować? Nie mam gdzie! Wiem, przecież mogę otworzyć kluczem te drzwi. Chyba się uda. A, czemu ja stoję, otwieram drzwi? Jest, klucz pasuje. Uciekł mi zasraniec. Dobra, uciekam, uciekam dalej.
Niech ja cię ino dorwię, ja cię widzę!
Nie, uciekam stąd. Uciekam. A, stój i tak cię już dorwię.
Nie mam niczym
Czym otworzyć drzwi? Dobra, wezmę krzesło. A, jest! Udało się! A, nie udało się! Uciekł z ga- uciekła z gaga. Jedna niech jogo ino dorwia. Cały mi dom porozwalał.